Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to kolejny odcinek Fantastycznej Książki. Słuchajcie, mam duży problem. Widzicie, że jest kompletnie innym urządzeniem i kompletnie w innej jakości nagrywane. Pies normalnie po prostu wpierdolił mi kabel od aparatu. Ja mam nagraną już z dawien dawna dla was recenzję Lasu Duncton, której nie widzieliście jeszcze do tej pory, bo do tej pory nie jestem w stanie jej opublikować najnormalniej w świecie. Stwierdziłem, że już dość czekacie, a znalezienie tego kabla, wierzcie mi, jest problematyczne, ponieważ albo Sony Center nie chce, żeby pocałował go w dupę, albo serwisy nie są w ogóle otwarte i tak dalej, nieważne, nie pytajcie. Nagram już wam na tym, a mam nadzieję, że niedługo się coś poprawi. A mam wam dzisiaj do pokazania Krzyż Południa Jakuba Ćwieka. Z Ćwiekiem jest różnie, jak to zwykle. Krzyż Południa jest książką średnią. Jest to pierwszy tom z serii, którą zaplanował i której nigdy nie skończył i prawdopodobnie nigdy nie skończy. Tą książkę polecam dla tych, którzy byli naprawdę dużymi fanami Kłamcy Ćwieka i którzy byli wielkimi fanami Barona Samediego. Ponieważ ta książka w zasadzie tylko i wyłącznie dla Barona Samediego została stworzona. Teoretycznie tutaj głównym bohaterem jest właśnie tytułowy Krzyż Południa, Jeremiah, Jarek Cross, <laughs> który, prawda, walczy po stronie konfederatów i próbuje, jest wielkim złym skurwysynem i w zasadzie tak można by skrócić opis jego postaci. Jest wielkim złym skurwysynem, który musi wpieprzyć durnym Jankesom. I czarni są głupi i w ogóle tak dalej, nie? Ja miałem nadzieję, że Cross będzie, on zresztą w pierwszych kilku zdaniach jest tak troszeczkę kreowany na taką troszeczkę mistyczną postać, gościa, który zawarł jakieś tam pakty z diabłami, czy coś takiego, albo ma jakieś chociaż, nie wiem, dziwne, nadprzyrodzone zdolności. Cross jest słabo zrobiony. W związku z tym, jak książka jest zrobiona, jest podzielona na dwie połowy, pierwszą połowę mamy z Baronem Samedim i drugą połowę głównie właśnie z Crossem, to druga połowa książki jest po prostu słaba. Zawiera opisy bitew robione dosyć średnio i nudno. I tyle. I tyle, i tyle, i tyle. Nie. Jakoś Ćwiek nie popisał się tutaj, jeśli chodzi o te militarystyczne fragmenty. Po prostu. Za to bardzo fajny jest pierwszy fragment książki, gdzie głównym bohaterem jest Baron Samedi i to widać, po prostu widać, bije Bije z tej książki to, że Ćwiek po prostu stworzył Samediego dla Kłamcy, po czym było mu po prostu mało. Spodobała mu się ta postać, chciał zrobić z nią coś więcej, dlatego stworzył Krzyż Południa, gdzie Samedi miałby odgrywać trochę większą rolę. Po czym zobaczył, że z tego Krzyża Południa nic nie wyszło dalej, bo po prostu Cross mu nie wyszedł, albo po prostu uznał, że nie wyszło mu i nie pociągnął tego dalej. Ale rzeczywiście tak, zrobił fajnego Samediego i tutaj Samedi odgrywa fajną rolę i bardzo fajna jest ta połowa książki, gdzie on rzeczywiście jest tą najgłówniejszą postacią. Fabularnie jest to, no mówię, w połowie dobre, w połowie złe. Napisane jest tak jak wszystko, co pisze Ćwiek, czyli całkiem nieźle. O postaciach już wam powiedziałem. Świat jest... No jest, to jest czas wojny secesyjnej, tylko troszkę udziwniony. Ja bardzo lubię ten klimat, ja swego czasu sporo grałem, nie wiem, czy graliście kiedyś w takiego RPG jak Deadlands, Martwe Ziemie. Bardzo fajny i ja bardzo lubię ten klimat, ale tutaj on jest taki średnio pokazany. Nie jestem zachwycony tą książką, ale naprawdę jeśli komuś bardzo, bardzo podobał się Kłamca i bardzo, bardzo podobał się Baron Samedi, to niech sobie przeczyta tą książkę, bo to jest, bo we fragmencie tym akurat z tej perspektywy jest dobra. Ale tylko. Tyle. Tyle chciałem wam powiedzieć o Krzyżu Południa. To jest w ogóle, ma podtytuł Rozdroża, taki dodatkowo sugerujący, że będzie więcej. Nie wierzcie, że będzie więcej, ja też nie wierzę, że będzie więcej, po prostu Ćwiek to już napisał bardzo, bardzo dawno temu i nie wierzę, że jeszcze po to sięgnie. Ma lepsze światy, do których sięga, z powrotem sięga cały czas po Kłamcę, bo to mu się sprzedaje, sięga po chłopców, bo mu się sprzedają. O dziwo sięga po dreszcz. Tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak najszybciej będę mógł, ja opublikuję tą recenzję Lasu Duncton, także spodziewajcie się, że kiedyś tam będzie Las Duncton, bo już mam go nagranego. I co? I zobaczymy, co będzie dalej. Dzięki, na razie, cześć.